Czy porażka z drużyną grającą o klasę rozgrywkową niżej na tym etapie przygotowań to powód do niepokoju dla sztabu trenerskiego Zagłębia Lubin i kibiców Miedziowego Klubu?
No z pewnością nie jest to usprawiedliwienie, że jesteśmy na obozie i że trenujemy ciężko. To jest jakby normalna rzecz i ona tutaj nie powinna mieć wpływu na wynik tego spotkania, bo ten wynik tutaj był, no może też nie będę szukał jakichś tam słów, ale myślę, że to będzie lekcja, jak potrafi się ułożyć mecz, w którym mamy naprawdę sporo dogodnych sytuacji, włącznie z rzutem karnym, a na rezultat, jakim się to kończy, no na pewno jest tutaj bardzo, bardzo dużym rozczarowaniem.
Czy ta nieskuteczność w pierwszej połowie, kiedy Zagłębie miało przewagę i prowadziło grę, zadecydowała o końcowym wyniku?
No z pewnością tak, bo jeżeli się strzela bramkę w pierwszej czy drugiej minucie, no to ustawia mecz. No z pewnością tak, bo tych sytuacji było też bardzo dużo i gdzieś tam z minuty na minutę wkradała się niepewność i niecierpliwość w nasze granie. No ale odmienną sprawą jest też sam fakt straty bramek.
Bramki padały po naszych indywidualnych błędach.
No, na pewno przeanalizujemy je na spokojnie. Tutaj też nie ma żadnego usprawiedliwienia, czy piłka skoczyła, czy ktoś się zagapił, czy bo często się szuka różnych usprawiedliwień. No na pewno nie będziemy tutaj szukali łatwych usprawiedliwień.
A z jaką reakcją sztabu szkoleniowego spotka się postawa zawodników w dzisiejszym meczu?
Znaczy to ja już bym zostawił tutaj to bez jakiegoś komentarza.